Hej, siemacie, ja jestem bpprable i mam nadzieję, że podobał wam się mój ostatni podcast. Teraz widzimy się z okna gry i to jest Max Payne 1. Więc tak, zaczynamy. Ja sobie stworzę nową grę, tylko szybciutko. Fugitive. Nie wiem, co to jest, ale to jest chyba jakiś poziom trudności. Musimy je sobie odblokowywać, czyli totalny hardkorowy old school, odblokowywanie poziomów trudności itp. Itd.
Stand by 1010, investigator reported disturbance at Aesir Plaza.
Picie, szybciutko.
That's Aesir Plaza, repeat, Aesir Plaza.
Jaki chopper. Mam nadzieję, że dźwięk jest dosyć dobrze teraz ustawiony, bo dużo nad tym mieszałem i teraz chyba jest good. Widzę, że Nowy Jork, miasto. Nigdy nie grałem w Max Payne'a, proszę mi to wybaczyć. Oho. Jakaś akcja, kurczę.
10-5, please repeat, 10-5.
Gra z 2000 roku na maksymalnych ustawieniach, jakoś to się nawet ładnie prezentuje.
They were all dead.
Modliłem się do mojego komputera, no stary, nie rób mi wstydu.
The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point. I released my finger from the trigger.
Że Max Payne 1 ci poszedł. No ale poszedł, jak widzicie.
And then it was over.
O, to chyba nasz Max.
To make any kind of sense of it, I need to go back 3 years. Back to the night the pain started.
O, jakiś komiks, ty, ale ty. Ale fajnie zrobione. Muszę oduczyć się mówić ty, bo tak często robię. Widzę, że fajnie to jest wszystko tak komiksowo zrobione. Mam nadzieję, że taką konwencję utrzymają autorzy do końca.
I was still on the force back then.
O, super.
NYPD, Manhattan, Midtown North Precinct, Hell's Kitchen.
To jest Karol z Lekkostronniczych?
So when are you coming to look for me, Detective Payne? Yeah, in some hellhole.
Czy Adam Savage?
Sorry, Alex. Michelle and the baby come first. See? My last smoke. It's bad for the baby.
That's you, Max, a regular Boy Scout.
See, Alex?
Cały czas byłem gdzieś tam na Nowy Jork Police Department, Manhattan, Midtown.
Like taking candy from the baby.
Coś tam. Oj, nie przeczytałem.
Life was good.
Coś tam się stało. Dajcie mi kaburę, a w zasadzie pistolet, żeby go z niej wyjąć.
Michelle, honey, anybody home? I didn't like the way the show started.
Będę musiał wyjść do menu. Czekajcie, do menu. Wyjdę. Options. Game. Nie, nie, to strasznie lata ta mycha.
Nie chcę auto-aima. Absolutnie. Nie lubię auto-aima. Ale chciałbym gdzieś znaleźć audio. Nie. Napisy. Nie ma napisów nigdzie. Read story. Może na razie spróbujemy z tym auto-aimem. Zobaczymy, jak się będzie grało. Nie lubię takich gadżetów, ale dobrze.
The best seat in the house.
Aha, do tego możemy zawsze wrócić.
Front row center.
Okej, zaczynamy. Jakieś broń mamy?
What the hell?
Nie mamy żadnego gnata. O kurde, jakaś masakra tu była. O, i mamy już gnata. Ale nie mogę zobaczyć się od frontu? Ej. O, mamy berettę. Dobry gnacior, niezły. O, i to jest to standardowy bullet time. Ten popularny. O, możemy to robić shiftem i prawym przyciskiem. Sorry, tak na początku, ale na razie testuję sterowanie głównie. Gdzie ten telefon dzwonił, bo go nie mogę znaleźć. Tu go nie ma. Tu jesteś. I co? F? Akcja? E, dobra.
Listen, someone's broken into my house. Call 911.
Is this the Payne residence?
Max Payne wzywa policję.
Yes, someone's broken into my house. They're still here. You have to...
Good. I'm afraid I cannot help you.
Who is this? Hello?
Klik przez K? Myślałem, że to po polsku się pisze klik przez K. W Stanach chyba jest przez C i CK na końcu. Nie wiem, może. Może to inny klik, taki telefoniczny.
Michelle!
O matko, co tam się nie dzieje? Dobrze, że mam tą beretę przy sobie. No co pokazujesz te drzwi? No nie, nie. Chciałem sprintować, a zrobiłem tego. Bullet time'a.
Michelle!
A jak się otwiera te drzwi? Akcja. God damn it. Z drugiej strony może spróbuję. O, dobra.
Freeze! NYPD, drop it!
Dobra, pierwszego już zdjąłem. O, widzę, że to jest taki super typ rozgrywki.
No, no, please, God, no.
Aha, to jest jego rodzina. Z tego co widzę, to są jego dzieci jakieś, czy coś takiego. Tylko gdzie one są? On miał chyba jakąś wizję, wiecie? Taką wizję, w której widział... Uhu, efektowne.
No, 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 God, no, please, Michelle. Oh, baby.
Ależ on dramatycznie mówi. Chyba jego żonka, wiecie? Oj, coś tu widzę, że będzie głęboka historia. I po co ją zamordowali? Naprawdę nie ogarniam. O, Max. Biedny, biedny jesteś.
Mam nadzieję, że nie chucham w mikrofon i znowu muszę się napić.
Everything ripped apart in the elevator.
A wy oglądajcie komiks.
The killer junkies had been high on a previously unknown designer drug, Valkyr.
Aha, to w ogóle jest jakaś retrospekcja, bo to 3 years ago.
After the funeral, I told Alex I'd be transferring to the DEA. It took us 3 long years to get a break in the Valkyr case. Then, finally, 2 months ago, a dime dropper tipped us off that Jack Lupino, a mob boss in the Punchinello crime family, was trafficking.
Jakieś rodziny kryminalne.
Infiltrated the worst mafia family in New York.
Przeszedł pod przykrywką i tak dalej. Trochę szybko to leci, nie mogę przeczytać. Ja osobiście kumam wszystkie teksty z angielskiego tutaj. Jeżeli wy nie kumacie, to może postaram się o spolszczenie. Dobra, na razie idziemy dalej.
I came in from the cold and the dark. Outside, the city was a cruel monster.
Jejka, ile tego jest? Dajcie mi jakiegoś gnata, obejrzę sobie to później.
My Beretta stirred nervously under my coat, but the train doors had already shut behind me.
Dzień obecny, Nowy Jork.
I was in for the ride. Next stop, Roscoe Street Station, and Alex.
O, znam to miejsce z Madagaskaru. Nowojorskie metro. No tak. Captain Obvious. O, ale ma wieśniacką marynarkę.
The station was drenched in gloom. Alex was a ghost, nowhere to be seen. I'd have to look for him.
Dobra, idziemy dalej. Maxie Payne, tylko gdzie? Tu do góry chyba, nie? To można otworzyć. Nie. O właśnie. Personal only, ale jebać to. O, coś tu się działo złego i to na pewno nie jest rozlana woda. Oj. Dużo złego się działo.
Death was in the air at Roscoe Street. I'd have to find Alex fast.
Tak, przyda ci się ten gnacior. Na pewno. Tu są jakieś prysznice, to nie. O, tam możemy mieć jakieś graffiti. Czy to jest przypadkiem tak tego ganku? O, gangu? Gang. Za dużo League of Legends. Tego gangu, bo oni coś mówili o jakimś kartelu narkotykowym, o ile się nie przesłyszałem, a to ewidentnie widać strzykawę. Dobra, stąd idziemy na razie. A, to wrogowie są. O, ale to widzę będzie tak efektywne. I te jeszcze przerywniki. Ech, to lubię. O, i Desert Eagle'a złapaliśmy. Hopa. A masz, a masz.
Zdychaj. Dobra. Tych już tu nie ma. Idziemy dalej. Ile ich tu? Ach, te przerywniki, lubię to. Oj, oj, i zaraz powinniśmy paść, bo widzę, że mamy strasznie niski poziom życia. Dobra, tu jeszcze chyba nie byliśmy. Oj, padliśmy. Jak dalej grać? Chyba nie będziemy mieli wcześniej jakiegoś checkpointu takiego. Aha. O, dosyć szybko się to wznawia. Ojoj, ale jesteśmy tutaj daleko strasznie, a ja pokonałem już tamtych. No nic. Tu nam się powinna cutscenka odpalić. Ej, dobra, przejdziemy sobie to jeszcze raz.
Death was in the air at Roscoe Street. I'd have to find Alex fast.
Mam nadzieję, że pójdzie tak dobrze jak wcześniej. Dobra. Gdzie ja miałem wtedy iść wtedy? Tutaj, nie? Nie, wyjść w ogóle. Okej, i tutaj od razu robimy... O, ale to jest epickie. Masz, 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 masz. Troszeczkę to celowanie jest takie troszeczkę takie za trudne, <laughs> ale nikt nie mówił, że Max Payne będzie łatwy. Masz. In your face. No i znowu troszeczkę mam już tego. Zgaduję, że to czerwone to jest poziom zbliżenia do śmierci, bo ta gra chyba nie pokazuje, ile mamy życia, tylko pesymistycznie ile mamy... Jak mało życia mamy, o. Nie jak dużo mamy życia, tylko jak mało. Tu można jakoś podnieść? Nie. Bitch, please, to gra z 2000 roku. Chociaż tak, mi się w to gra lepiej niż w jakieś GTA czy coś. Już na samym początku. Podobna gra była Stronghold się nazywała. Taka chyba od Midway. Na pewno wiem, że od producentów tych... Żeby wam nie skłamać TDU. Strasznie nie mogę się nacieszyć epickością o tego. Taki super spowolniony skok. I czy my możemy tego robić nieskończenie wiele? Aha, możemy tylko czas... To nie jest... Ten sam skok nie jest chyba jakiś... Ten czasożerny. A nie, tu mamy klepsydrę jakąś, a więc mamy ograniczoną ilość tego. O, i mamy shotguna. Masz. Oj, dedliśmy, kurczę. Mam nadzieję, że tu jest checkpoint, bo trzeci raz tego nie chcę przechodzić. Chociaż kto wie, nikt nie mówił, że będzie łatwo, jak już przed chwilą powtarzałem. Dobra. God damn it, znowu tutaj. Kurczę, trudna gra widzę.
Death was in the air at Roscoe Street. I'd have to find Alex fast.
Dobra, Max, idziemy, a ja się muszę napić. Dobra, sorry za huk, ale szklanka jest ciężka.
Wasn't Jake supposed to take care of this?
Padaj. Ty też. <coughs> Aż mi się zakaszleć zachciało od tego. Tej epickości. Dobra, idziemy dalej. Już się naprawdę muszę streścić, bo jeżeli tak będę grał, to wątpię, żebym przeszedł to w 20 odcinkach. Chociaż gnomek przeszedł w 28. Padaj. I who's the boss, bitches? Ale ich załatwiłem. Dobra, ciebie tutaj widzę. Ale odwaliło gościa. Dobra, tutaj troszeczkę eksploracji, może coś ciekawego się znajdzie. O, znowu ten tak, to ewidentnie już jest chyba tak klanu. Nie, tam nic nie ma i nie chcę wiedzieć, co tam jest. A w zasadzie to chyba jednak muszę wiedzieć, bo nie przejdę tędy. Tędy też nie przejdę. Ale chyba tu można wyjść. O, właśnie, tu padłem ostatnio. A, bo ten typuś miał... Ten typu miał shotguna, dlatego padłem. A w zasadzie to jeszcze nie tu padłem, dalej doszedłem. No, dychaj. Dobra. Jakiś mil atak by mi się przydał. O, jest Desert Eagle. O Jezus Maria, padłem. Ten tu mi zdjął. A ja go zabiłem? Ej, panowie, weźcie mnie, nie oszukujcie. Przecież dostał z shotguna na ryj i co, i on przeżył? Jaka jazda. Dobra, jeszcze raz. Ostatni, mam nadzieję. Do 4 razy sztuka, nowe prawo mojego kanału.
Death was in the air at Roscoe Street. I have to find Alex fast.
Dobra. Szkoda, że nie można tego jakoś przeklikać logicznie, albo ja przynajmniej o tym nie wiem. Dobra, wychodzę już, znam tą scenę na pamięć. Nie wiem, po co skoczyłem. Naprawdę nie wiem. Tu powinienem skoczyć, o właśnie. Pach, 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 pach. Masz headshota. Dobra, słuchajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. To będzie odcinek podzielony na kilka partów. A więc zatrzymuję tutaj i w następnym odcinku widzimy się w tym miejscu.